Siema!
Siema, cześć Kornel.
O, widzę, cześć, hej Klaudia. Siema byku.
Ej, siema, byku, siema.
Co porabiacie?
A focimy dzisiaj.
Pocicie dzisiaj.
Focimy dzisiaj, coś fajnego robimy.
A macie dużo czasu wolnego? Bo mam pewien pomysł.
No, też mam dzisiaj wolny dzień, więc...
Macie wolny dzień.
No, a co, co za pomysł?
Klaudia mogła popozować. W ogóle mam pomysł, mogliśmy zrobić taki prosty poradnik internetowy o prostych rzeczach do wykonania w studiu.
Mhm. Mhm. Słuchaj, też o tym myślałem, tylko zrobić takie coś w stylu how to.
How to, how to?
How to, jak zrobić to, jak zrobić to, jak zrobić to, nie?
Mi pasuje. Ro- robimy?
No, to super. Ja mam, ja już mam pomysł na pierwszy odcinek. To jedziemy, to jedziemy.
Super, no to lecimy. Cześć, jestem Kornel.
Cześć, jestem Sergiusz.
Na co dzień pracujemy dla Was Digital dwadzieścia cztery, a dzisiaj przygotowaliśmy dla Was nowe filmy z serii How To. Pokażemy Wam kilka prostych porad, jak zrobić proste, fajne rzeczy w studiu. Dzisiaj zaczniemy od pierwszego odcinka. W pierwszym odcinku
W pierwszym odcinku pokażę dla Was, jak pracować z dwoma lampami w niskim kluczu. To znaczy, że będziemy wykorzystywać czarne tło i dwie lampy.
pozuje nam Klaudia. E, Sergiusz, ale co Ty wymyśliłeś tutaj? Co to w ogóle za światła? Jakie to światło? Opowiedz nam trochę tutaj o tym.
Więc tak, pracujemy dzisiaj na, na dwóch lampach. Jedna lampa to będzie jako światło główne, druga będzie jako światło e, konturowe. E, jako światło główne, żeby tu się też e, fajnie się zmieścić, ja bym chciał też uzyskać efekt takiego odbitego światła, więc używam parasola.
No. Srebrnego.
Tak, parasol, jak widzicie, srebrny, ale żeby po prostu zwiększyć efekt, to mamy jeszcze dyfuzor.
Dyfuzorek, tak. Bardzo często używamy, lubimy, polecamy. No dobra, ale wiesz co, powiedz mi tak, bo z tyłu widzę w ogóle e, stripa, tylko ten strip jest inaczej ułożony niż normalnie, bo normalnie stripy są pionowo, a tu mamy poziom.
Tak, tak, dyfuzory są spoko. Tak jest.
Dlaczego?
Tak jest. I jeszcze jak widzisz, jest z góry. Bo jak teraz widzimy, jak modelka ma fajne łoki. Loki.
Loki, dobrze.
Loki. <laughs> Ma bardzo fajne loki, więc chciałem je podkreślić, więc dlatego wybrałem też zażelowane światło takie żółte.
Świeci nam na żółto, tak.
Tak. A gdybym chciał równomiernie dać to na te, na dwie strony, to musiałbym użyć jeszcze, jeszcze jedną lampę, więc wtedy bym ustawiał na trzy lampy. I dodatkowo, jak ustawię go tak, to strip mi
Oświetli jedna strona tylko.
je, oświetli jedną stronę, a jeszcze wyodrębni modelkę od tła. Natomiast w tym ustawieniu mamy bardzo ciekawe, że jak widzimy, modelka ma czarne ubranie, więc chciałbym, żeby to się zlało z tłem.
Ok.
Tak, i po prostu sama modelka będzie tak wyłania się z tego, z tej, z tej czerni.
I będzie ładnie zakonturowana jeszcze.
Tak, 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 tak. Więc i tutaj będziemy mieli taką bardzo fajną, bardzo fajną e, poświatę.
Dobra.
I dlatego właśnie tutaj użyłem mocniejszej lampy i ona też jest na tro, troszkę bardziej mocniej ustawiona niż te, niż świat.
Niż ta główna lampa z przodu.
Tak, tak, tak.
No dobra, tylko dla mnie nie podoba się jedna rzecz tutaj.
No.
E, będą trochę takie dziwne cienie wychodziły, no bo jedno światło od góry. Masz jakąś, jakąś niespodziankę?
Tak jest. Mam niespodziankę, więc tak.
No to pokaż.
Najpierw, jak, jak, jak widzimy, samo źródło światła ustawiłem tutaj, że ona strzela to całkowicie w dół.
Tak, przed modelką, tak.
Tak.
Natomiast bardziej takie światło miększe, ono jest tutaj, w tej części parasola, tutaj idzie wokół, więc tutaj samą modelkę postawimy w tą większą część.
Tak?
Tutaj światło idzie też z tej strony i żeby rozświetlić bardziej cienie i tak dalej, to użyjemy blendy U.
Dobra. A, Blenda U. Lubię te blendy U.
Tak jest.
Do portretu idealne.
No to jest super, to jest super sprzęt, bo od, mamy od razu trzy rzeczy.
Tak.
Pierwsze, mamy bardzo fajną blendę, to jest raz. Po drugie, nie musimy mieć pomagiera, bo jest od razu, no, <laughs> tak jest.
Tak. No jestem niepotrzebny teraz, na to wychodzi, no. Ale postoję, sobie posłucham.
<laughs> Więc, a trzecie, że bardzo ładne odbicie wokół będzie od tej blendy.
Tak, no i bardzo ładnie podświetlona buzia.
Tak jest, więc ten. Więc i teraz nasz parasol, ta część oświetli postać, a ta część światła odbije się od blendy i pójdzie na modelkę.
Od... No dobra, ja nie mogę doczekać się efektów, więc zostawiam Was teraz samych.
No.
Znikam, a Ty rób zdjęcia.
Tak jest. W dzisiejszej sesji użyłem aparatu Fujifilm X T trzy z obiektywem trzydzieści pięć, więc na pełnej klatce będę miał ogniskową bardzo przybliżoną do pięćdziesiątki i będę fotografować od razu w komputer z podglądem na monitor przez kabel Tether Tools. Mam ustawiony tethering przez oprogramowanie Capture One, więc możemy fotografować.
Jak tam, Sergio? Wszystko zagrało?
Wszystko mega się udało, więc jak tutaj widzimy po zdjęciu, filtr kolorowy bardzo ładnie oświetlił włosy, więc tutaj też można zobaczyć na kilku innych zdjęciach. Więc bardzo mi się to podoba. Też wpadł w te miejsca, gdzie chciałem i nie wpadał za mocno na tło, więc tło nadal mam czarne. Jeszcze dodatkowo, jak zobaczymy, Blenda U nam fajnie rozświetliła cienie.
Pięknie to wygląda, dokładnie.
Tak. I jeszcze jest efekt, którego nie oczekiwałem.
Pokaż.
Zobacz, na oczy.
Ale pięknie zaznaczone. No, ja zazwyczaj używam tego w Photoshopie, nie?
No ja też muszę to w Photoshopie robić, to jest piętnaście minut dodatkowej roboty. Więc...
No super, czyli Blenda U sprawdza się też ładnie do takich rzeczy.
Tak, Blenda U bardzo fajnie się sprawdziła. C-stand bardzo by się sprawdził, ponieważ nie miałem przed oczyma ciągle statywu. Nie musiałem też bawić się z wyważeniem booma. Wszystko super zagrało. Parasole od Profoto, strip też był od Profoto i bardzo mi się podoba akurat pracować na lampach Profoto, bo są bezprzewodowe i szybkie.
No nie ma kabli, to, to bardzo lubimy, nie?
Tak, nie ma kabli, te, tak jest.
E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy też próbujecie różnych rozwiązań portretowych w studio lub w Waszych domowych warunkach. E, Was zapraszam już na kolejny odcinek, który już niedługo się pojawi. E, Zapraszam też do śledzenia naszego Facebooka, Instagrama i YouTube'a. Zapraszam Was serdecznie. Na razie, cześć.
Cześć.